Zimowy wiatr szarpał moimi włosami, gdy wysiadłem z pociągu na małej stacji w Suwałkach. Śnieg skrzypiał pod moimi butami, a powietrze było tak czyste i zimne, że raniło płuca. Nie byłem tutaj od śmierci dziadka prawie pięć lat temu. Nazywam się Tomek Kowalski i mam dwadzieścia osiem lat. Pracuję jako dziennikarz w Warszawie, ale tym razem przyjechałem tu nie jako reporter, lecz jako wnuk. Babcia Halina zostały same w starym drewnianym domu na skraju lasu, a rodzina martwiła się o nią coraz bardziej. Tomek! Usłyszałem znajomy głos. To była ciotka Bożena, siostra mamy, która mieszkała w mieście. Miała na sobie grube, zimowe palto i wełnianą czapkę, spod której wystawały siwe kosmyki. Ciociu, jak babcia? Zapytałem, ściskając ją mocno. Jej twarz spoważniała. Fizycznie czuje się dobrze jak na swoje osiemdziesiąt dwa lata, ale zawahała się. Ostatnio dziwnie się zachowuje. Gada o rzeczach z przeszłości, jakby działo się to wczoraj i ciągle powtarza, że musi mi coś powiedzieć, zanim będzie za późno. Jechaliśmy przez śpiącą pod śniegiem wieś starym Fiatem ciotki. Minęliśmy kościół Świętej Agnieszki, sklep Kowalskich i dawną szkołę, która teraz stała pusta. Wszystko tutaj pamiętałem z dzieciństwa. Letnie wakacje spędzone u babci były najlepszym czasem mojego życia. Dom babci stał na końcu wiejskiej drogi, otoczony wysokimi świerkami. Był to tradycyjny drewniany dom z początku dwudziestego wieku, z szeroką werandą i rzeźbionymi ozdobami pod okapem. Światło padało z kuchni na śnieg, tworząc złotą plamę w szarościach wieczoru. Babcia Halina otworzyła drzwi, zanim zdążyłem zapukać. Była drobną, lecz żywotną kobietą o falujących siwych włosach spiętych w kok. Jej niebieskie oczy, choć zmarszczkami otoczone, wciąż miały tę samą bystrość, co kiedyś. Tomeczku, nareszcie! Objęła mnie mocno, pachną lawendą i domowym chlebem. Od tygodni czekam na ciebie. Weszliśmy do środka. Dom wyglądał dokładnie tak samo, jak pamiętałem. Drewniane meble, koronkowe zasłony, ikony w kąciku modlitewnym, a nad kominkiem stare fotografie rodzinne. Ale coś było inne. Babcia ciągle rzucała nerwowe spojrzenia w kierunku schodów prowadzących na strych. Siadaj, nakarmi cię. Zabrała się za krzątanie w kuchni. Wkrótce na stole pojawiła się gorąca rosół z kluskami, chleb ze smalcem i kiszone ogórki. Babciu, ciotka mówi, że nie czujesz się do końca dobrze, powiedziałem ostrożnie. Spojrzała na mnie długo, jakby ważyła swoje słowa.
Tomek, ja nie mam już dużo czasu. Muszę ci coś pokazać, zanim umrę. Ale najpierw musisz mi obiecać, że będziesz miał otwartą głowę. O czym mówisz? Ona poszła do starej szafy i wyjęła niewielkie metalowe pudełeczko. Jej ręce drżały, gdy je otwierała. W środku leżało kilka starych fotografii, dokumenty w języku niemieckim i złoty łańcuszek z dziwnym medalionem. To należało do mojej matki, twojej prababci Anny, powiedziała cicho. Ona zachowała to przez całą wojnę. I teraz ty musisz wiedzieć. Wziąłem jedną z fotografii. Przedstawiała młodą kobietę w eleganckich przedwojennych ubraniach, stojącą przed tym samym domem, ale wyglądającym na znacznie nowszy. Obok niej stał mężczyzna w niemieckim mundurze. Babciu, dlaczego nikt mi nigdy nie opowiadał o prababci? Zapytałem, czując, jak gardło mi się ściska. Babcia usiadła ciężko na krześle. Bo to nie była zwykła historia, Tomku. Twoja prababcia. Ona zakochała się gdzie nie powinna. I to sprawiło, że Aur rodzina musiała ukrywać prawdę przez wszystkie te lata. Za oknem już zupełnie się ściemniło, a północny wiatr zawył między drzewami. Wiedziałem, że to dopiero początek opowieści, która zmieni wszystko, co myślałem o Nossa rodzinie. Tej nocy nie mogłem zasnąć. Leżałem na starym łóżku w pokoju gościnnym, słuchając, jak dom skrzypi under ciężarem śniegu na dachu. Ciągle myślałem o fotografii prababci z niemieckim oficerem. W Nossa rodzinie nigdy nie mówiono o wojnie. Dziadek, gdy go pytałem jako dziecko, tylko kręcił głową i zmieniał temat. Rano babcia wyglądała na zmęczoną. Kiedy pytałem ją o dalsze szczegóły, tylko mówiła później, Tomek, później. Spędziła cały dzień przewracając stare pudła w piwnicy, jakby szukała czegoś konkretnego. Po obiedzie usłyszałem jej głos z góry. Tomek, pójdź na strych. Czas, żebyś zobaczył więcej. Schody na strych skrzypiały pod naszymi stopami. Na górze pachniało kurzem i starością. Strych był pełen rodzinnych pamiątek, starych mep, kufrów, kartonów ze zdjęciami. Babcia poszła prosto do kąta, gdzie stała duża, stara skrzynia. Otworzenie jej wymagało siły, zawiasy były zardzewiałe i oporne. To był pokój twojej prababci Anny, powiedziała, przyświecając latarką. Ale nikt tu nie zagladał kam trzydzieści lat. W skrzyni leżały ubrania z lat czterdziestych, kolejne fotografie, listy napisane w języku niemieckim oraz coś niespodziewanego. Pamiętnik oprawiony w czarną skórę.
Anna pisał pamiętnik. Babcia wzięła go delikatnie w ręce. Po jej śmierci rodzice schowali go tutaj. Bali się go zniszczyć, ale i bali się go przeczytać. Otworzyłem pamiętnik na pierwszej stronie. Data. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Pismo było równe, kobiece. Dziś spotkałam go po raz first. Nazywa się Klaus, jest lekarzem w niemieckim szpitalu. Nie powinnam z nim rozmawiać, ale gdy upadłem z bicykla na rynku, to on mi pomógł. Babcia usiadła na starym krześle i gdy czytałem dalej, widziałem, jak łzy płyną po jej policzkach. Prababcia zakochała się w niemieckim lekarzu. Nie tylko zakochała. Babcia spojrzała na mnie zasmucona. Poślubiła go w sekrecie, w małym kościółku w lesie, gdzie niudy nie zagladał. Dalsze strony pamiętnika revealed szczegóły romans. Klaus nie był S S S-manem ani okupantem. Był lekarzem, który leczył wszystkich Polaków i Niemców. Anna pomagała mu w organizing sekretnej pomocy medycznej dla rannych z podziemia. Ale ludzie w wiosce tego nie rozumieli, babcia kontynuowała. Dla nich on był jeszcze jeden Niemiec. Gdy ich związek wyszedł na jaw po wojnie, Anna została uznana za zdrajcę. Co się z nimi stało? Klaus został zabity w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku przez partyzantów. Nie wiedzieli, że pomagał Polakom. Anna została sama, w ciąży. Poczułem, jak earth usuwa mi się spod nóg. W ciąży? Urodziła dziecko in tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, dziewczynkę, moją starszą siostrę Marię. Twoja babka Anna była moją matką, ale Maria była... Znaczy, my nie były całymi siostrami. Gdzie jest Maria teraz? Babka umilkła na długą chwilę. Maria emigrowała do Niemiec w latach sześćdziesiątych. Szukała informacji o swoim ojcu. Potem kontakt się urwał. Anna zmarła in tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem, nigdy się nie dowiedziawszy, co się stało z Marią. Została ci jeszcze jakaś kontakt z nią? Babcia została przeszła deep into the skrzynia i wydobyła koperty z niemieckimi znaczkami. Ostatni list dostałam dwa lata temu. Maria jest już starą kobietą, ma siedemdziesiąt siedem lat. Mieszka w Hamburgu. But she nie wie, że Anna miała więcej dzieci. Nie wie, że ma siostrę, że ma rodzinę. Trzymałem w rękach adres written starannym pismem. Maria Hoffman, Hamburg, Deutschland. Dlaczego mi to wszystko mówisz, babciu? Bo chcę, żebyś ją odnalazł, Tomku. Chcę, żeby poznała swoją prawdziwą historię. Żeby herself wiedziała, że Anna kochała Klausa i że her, ojciec, był dobrym człowiekiem. Że może być dumna ze swojego pochodzenia.
Za oknem strycha śnieg padł again coraz gęściej. Czułem, że rodzina właśnie powierzyli mi mission, która mogła change życie osoby, która nawet nie wiedziała o nossa istnieniu. Następnego dnia śnieg przestał padać, ale na drogach leżała thick, biała warstwa, która made podążowanie problematic. Babcia była dzisiaj pełna energii, jakby opowiedzieniu mi secret weight lifted from jej ramion. Siedzieliśmy przy kuchennym stole. Babcia prepared her famous sernik, a ja przestudiowałem wszystkie dokumenty jeszcze raz. Były tam nie tylko listy od Marii, ale także letters from Klaus do Anna, wrote w łamany polskim. Moja droga Anno, dziś operated i on polskim chłopcu. Mieć tylko czternaście lat, but stracił nogę przez minę. Gdy jego matka płakała, remembered I ciebie i nasze dziecko. War nie powinno bring pain niewinnym. Klaus starał się nauczyć Polish. Babcia explained when widziała my confusion z jego grammar. Anna taught him. Chcieli, żeby their dziecko było wychowane in both kultury. Podjąłem decyzję. Babciu, napiszę list do Marii. Powiem jej, kim jestem, i zapytam, czy możemy się spotkać. Jesteś pewien? To może być shocked dla her. Może i nie chce kontakt z polską rodziną. Ale maybe zechce poznać prawdę o swojej matce, o historii swojego ojca. Spędziliśmy afternoon zusammen composing letter. Babcia dyktowała, a ja translated na niemiecki. Mój język niemiecki był basic, but sufficient for simple communication. Droga panie Maria, nazywam się Tomek Kowalski. Jestem your nephew, synem Haliny, younger siostra Anna Nowak. My odkryliśmy your address między papers naszej babci. Halina, obecnie eighty-two years old, mieszka still w the samym domu, gdzie grew up Anna. Recently Halina pokazała mi historię Anna i Klaus. Wiemy o war, o ich love, i about you. Jeśli would like poznać więcej o swojej polskiej rodzinie i o historii swojej matki, very welcome by R spotkać się. With respect, Tomek Kowalski. Dołączyłem także kopii zdjęć Anna i Klaus oraz fotos naszej current rodziny. A co jeśli nie odpisze? Babcia expressed her fears. To co najmniej będziemy wiedzieć, że try. Dzień third po napisaniu listu decided I pojechać do Suwałk, żeby post it express mail. Na poczcie starszy employee recognized mnie. Oj, to pan Tomek z Warszawy? Como długo pana nie było? Przysłałem opiekować się babcią.
Dobrze, dobrze, Halina to wonderful kobieta. Sometimes przychodzi tutaj z ciastkami dla us pracowników. Journey back do village took longer niż usually. My car slipped several times na icy małych roads. But gdy arrived, discovered, że babcia had visitor. W living room sitting była średnich lat kobieta w elegancku winterowym palcie. Jej hair była professionally styled, a make-up staranie applied. Tomek, to jest pani Barbara Nowak from lokalnego Historical Society. Babcia wprowadzała guest. Barbara rose i podała mi rękę. Pan jest znanym dziennikarzem, prawda? Słyszałam o panu. Miło mi panią poznać. O ile visits? Przyjechałam, because słyszałam that pani Halina has wartime documents. Historic Society zbieraється stworzyć exhibition about local history, tiekом Second World War. Babcia looked at me nervously. Understand, że Barbara might not know about our family secret. Jakie rodzaju dokumentów? Zapytałam carefully. Different letters, photos, szczególnie interested are stories about życie podczas okupacji. Pani Halina mentioned, że ma photos z tego okresu. Babcia served herbatę i ciasto, but atmosphere pozostała tense. Barbara była obviously bardzo curious about what babcia might show. Po jej departure babciu siedziałyśmy in silence. Czy myślisz, that dolżna był pokazuj jej te fotografii? Babcia finally zapytała. Nie, babciu, to jest family historia. Maria powinna learned first. Tego wieczory, gdy preparing kolację, phone suddenly rang. Babcia answered, but quickly passed słuchawkę to me. Międzynarodowa from Germany, she whispered. Heart pounding, przyjąłem phone. Guten Abend, ist dort Tomek Kowalski? Spoke a żeńszczyna voice in perfect niemieckim. Ja, das bin ich. Mein Name ist Maria Hoffmann. Ich habe heute Ihren Brief bekommen. Call z Maria lasted ponad godzina. Jej głos was shaky na początek, but gradually became warmer, jak conversation rozwinęła się. Opowiedziała mi, że spędziła większość swojego życia, próbując znaleźć informacje o swojej polskiej rodzinie. Wiedziała tylko imię matki Anna i że pochodziła z północy Polski. Meine Mutter, Anna, czy była happy? Zapytała in broken German-Polish mixture. Zgodnie do jej pamiętnika kochała twojego ojca bardzo much. Were szczęśliwi together mimo wojny, odpowiedziałem.
Na end of call Maria zdecydowała się przylecieć do Polski. Jej flight miał arrive w Warszawie za tydzień. Babcia była oczywiście thrilled, but także nervous. Cały next week spędziliśmy preparing house. Cleaned każdy corner. Babcia gotowała wse swoje faworyty dishes, a ja pomagałem w organizing wszech dokumentów i photos królikowo show Maria. Na dniu przed jej przyjazdem Barbara from Historical Society returned. Tym razem brought colleague, older mужчina with professional camera. We heard, że pan odwiedza rodzicielska dom frequently. Maybe może porozmawia Ameryka o this area podczas war. Barbara asked persistently. Babcia looked uncomfortable. Ale odpowiedziała politely. To był trudny czas. Nie bardzo lubię o tym rozmawiać. Po ich departure babcia confessed, bojuś, że ludzie w village nie zrozumieją Marię. Nie zrozumieją, że Klaus był good człowiekiem. Babciu, minus nie worry o innych. Important semia. Maria's plane przyjechał toczno na time. Wojechałem ją zabrać na aeroport samolotem z babcią. Na parking lot Maria was łatwa do rozpoznania. Imiela Anna odrze blue eyes i delicate features. Na pierwszy wzgląd damy stały się silent, prosto patrzące na każdego other. Potem Maria approached slowly i skazała about perfect Polish. Czy pani jest Halina? Babcia kiwnęła, tears streaming down jej face. Обнял się tightly i wiedziałem, że to był moment, który zmieni everything. Journey return do деревни было эмоциональных. Maria told how spent years feeling disconnected from часть своей identity. In Germania людей always спрошен о моем Polish nazwisko, но я не знала nic о Полоне, о моих origins. При home babcia showed Maria все документы, photos и pamiętnik. Maria читала ей Materii words through tears. Warum hat sie nie geschrieben to me? I miał always hope, że ona była alive, Maria сказала. Twoja matka nie znała, where ty jesteś. После Klaus's death ona była so isolated. Rodzina. Niektórzy ludzie w village nie were kind dla niej. Той evening babcia prepared beautiful dinner, klasyczne Polish dishes, которые Maria never tasted before. Рассказывали семейных историй, showed более photos из different periods. Maria shared jej life w Hamburg, как працювала as учительница, jak married i має двоих sons, которые теперь adults themselves. Meine Söhne, Они будут shocked і знати about их Polish heritage, она laughed. Они заинтересовались, why я sometimes здавала się tęsknić za що-то I nie mogła name. На следующий день Мария хотела see miejsce, где jej matka lived. Мы walked через village, visited old церква, хотя не этот, where Anna și Klaus были secretly married, який був разрушен years ago. Некоторые сторонние villagers recognized бабці и были curious о elegantly dressed немецкой женщине with ней. Бабця просто introduced ее як my сестра, коя to lives abroad, без much detail. При Анной могиле в village cemetery Maria placed flowers и spoke quietly в немецкий. То она обратилась к бабці. She должна was так lonely в end. Не really. Она had друзі, и она написала много letters для тебе, хотя не знав your address. Покажу вам їх, когда вернемся home. Мария visit lasted две недели. В это время она не только learned about ей Polish семья, но також helped бабці organize документы more systematically. Она був surprised, наскільки много Klaus had written letters, medical notes о его patients, даже poetry. Er был good человек, Мария сказала quietly one evening. Ich відчуваю це з його words. Он хотел protect людей, не harm їх. Вони также planned regular communication. Maria promised to return every year, and Babcia, despite jej age, хотела visit Hamburg to meet Maria's сини. На day of departure атмосфера була mixed sadness і joy. Maria had found недостававшу частину себе, і бабця finally fulfilled обещание она made to Anna years ago. Danke, Maria обняла бабці tightly, for giving me my history back. Після ней departure бабця seemed більш мирною than I had seen a в years. Wiesz, Tomek, она said that evening as мы сидели около fireplace. Sometimes secrets должны бути kept для protecting людей. Але інколи хранити їх занадто long causes більше pain. Barbara from Historical Society called одного more time, але бабця politely відхилила її proposition для exhibition. Some історії, бабця told me, повинні бути shared only within family. Цього winter, як I returned до Варшава, I знав, що наша сімейна history було no complete. The secret, що бабця carried для так many years, був finally no longer burden, але bridge connecting далеких родичів через decades і borders. І в северной Poland winter, в тиші snow-covered village, старий wooden house no longer held secrets, тільки memories of love, що transcended war, borders і time.